A więc legenda, bo tak można o nim tylko powiedzieć, Krzysztof Kułak. Krzyśku, tutaj mieliśmy wyłonienie twojego rywala, Miłosz Staśkiewicz, brązowy pas brazylijskiego jiu-jitsu. Młody chłopak i chyba dobry chłopak.
No, ja się cieszę, że tak to się stało, jak się nie stało. Też jestem brązowym pasem brazylijskiego jiu-jitsu. No, nie dawałem w ogóle Kazimierczykowi żadnych szans z tym gościem, z tym zawodnikiem. Kojarzę go ogólnie z tego, że jest dobry. Także czy grapplingowo, czy ogólnie fizycznie widać, że jest dobry, silny. No fajnie, bo ja tu lubię przyjeżdżać, lubię się bić, lubię walczyć, lubię współzawodniczyć. Ja chcę bronić pasa, proszę, zapraszam, można się ze mną bić.
Słuchaj, a propos tego, lubisz walczyć, współzawodniczyć? No i co w tym kierunku twoich walk w MMA, bo było FEN, był Celtic, było kiedyś dawno, dawno temu <laughs> KSW, więc pytanie, z kim teraz związany jest Krzysztof Kułak albo z kim negocjuje?
To znaczy tak, negocjuję to z wszystkimi. No, jest...
To może zapytam tak, kogo stać na Krzyśka Kułaka?
No niewielu, nie? Powiem tak, nie, to nie będę teraz tutaj jakoś gadał głupot, ale, no, ale te 5 dych trzeba dać za mnie, nie? Także no, śmiało zapraszam, kto ma 5 dych, mogę się u niego bić, nie?
Słuchaj, Krzysiek, 77 kg.
50 zł oczywiście.
Natomiast 77 kg, tak no, na fajterskie stare lata trzeba powiedzieć. Myślisz, że to jest, przez całą karierę szukałeś tej kategorii tak naprawdę i teraz jest w niej dobrze?
Kurde. Tak, tak, myślę, że wiesz, no wcześniej nie było takiej wiedzy o odżywianiu, o suplementacji, o tym dopingu sportowym, o... No, ja, tak, a to nie mówię o dopingu, znaczy mówię teraz o...
O dopingu to cicho, nie? Dozwolonym środkach, tak po prostu.
Tak, o dopingu to, słuchaj, dawniej solkosteryl i glutation, nikt o tym nie wiedział. No teraz to są środki, które podawane są, na, mogę powiedzieć, na pewno na pewno w walce wieczoru chłopaki na granicy dopingu sportowego, kroplówki, to jest to wszystko, tak poszedł ten sport. Mnie się wydaje, że czym starszy, tym młodszy, tym bardziej wiem wszystko. Myślę, że mam 6 walk, ostatnich 5 walk miałem pod rząd wygranych skończeniami. Także no ja też jestem głodny zwycięzca tego, żeby podnieść swoje ręce. Tutaj byłem jako sędzia, kurde, rwałem się do walki. Musi to być dobra gala, już jest jakby dopisane, dopięte praktycznie na ostatni guzik, na pewno walka w czerwcu.
Babilon MMA w takim razie, czy Celtic Gladiator w Bielsku Białej?
Ani to, ani to.
Zaskakujesz.
A, nie mogę powiedzieć jeszcze, bo jeszcze...
Nie mów, że bijesz się u swojego kolegi z miasta.
U kogo?
Marcina.
Nie, to nie jest mój kolega i chyba w moim mieście jakiejś gali, ale jaka gala jest w Częstochowie?
Nie, on nie robi w Częstochowie, <laughs> ale robi na Śląsku chyba w tym terminie.
A, nie. Nie, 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 nie mogę na razie powiedzieć, bo nie dali zaliczki, nie? Nie, wygłupiam się. Naprawdę to jest ciężki sport. Ja trochę już zdrowia oddałem za to, że No za te wpisowe, nie? No bo ja mówię, tutaj też było parę roszad, jeśli chodzi o zawodników i ja też przyjąłem walkę z Gustafssonem, 10 kilo cięższym na Śląsku. Ja też przyjąłem walkę gdzieś tam w Niemczech ze Steve'em Menzingiem, biłem się 25 minut. No za drobne się nie będę bił, nie?
Krzysiek, no to w takim razie cię jeszcze zapytam, z małolatem będziesz chciał się dalej bić z małolatami, czy jednak już będziesz szukał legend takich jak ty?
To znaczy tak, na swoich ostatnich sześciu walkach wszystkie moje walki oprócz ostatniej były kończone przed czasem i następna walka też zostanie skończona przed czasem, albo przez nokaut, albo ze skończenie, albo się będę bił, albo się nie będę bił, nie? To ja sam sobie mówię, póki chcę, póki mam tą werwę, póki chcę kogoś udusić i znokautować, to mam się bić. Jeżeli przestanie, nie chcę robić walk to będzie moja 50. walka i po tej walce ja zdecyduję, co będę robił, ale chcę być w MMA. Może się powygłupiam, może jakiś fame MMA, może co, no nie wiem, coś zobaczymy, nie? <laughs> Bo wszyscy teraz MMA traktują jak zabawkę, nie? To ja to traktowałem ten sport jako jakby moje życie, to tamto. Teraz też potraktuję to jak zabawę, nie? Po 50. walce, po 50. walce. Moja 50. walka będzie na poważnej gali, z poważnym przeciwnikiem, z dobrym gościem, z młodym wilkiem. Może to nie jest młody wilk, ale umie pierdolnąć.
Krzysiek, no to w takim razie czekamy na twój powrót. Tylko jeszcze tak się zapytam na sam koniec. Dzisiaj mieliśmy tutaj kilku młodych zawodników. Ty zaczynałeś, tak naprawdę, no było tych zawodników mało, teraz zawodników jest bardzo dużo, można walczyć, kiedy się chce. I czy to MMA w ogóle poszło w dobrą stronę, że teraz tak naprawdę nie tylko umiejętności sportowe, ale trzeba też czymś więcej jeszcze zachęcić organizatora, żeby wystawić zawodnika na danej gali, zwłaszcza na początkowej fazie jego kariery.
Tak, oczywiście poszło w dobrą stronę, w złą też poszło, ale jednak poziom sportowy, co było widać w walce wieczoru, mówi sam za siebie, nie? Poziom sportowy zawsze przekonuje organizatora gali do tego, żeby zatrudnić zawodnika. Po prostu. Że jeżeli ktoś jest dobry, to warto mu dać walkę, obojętnie gdzie, obojętnie, znaczy obojętnie gdzie, no jak na najlepszych galach oczywiście, nie?
Krzysiu, a gdzie się tak opaliłeś? Bo tak patrzę, że jesteś taki super opalony.
No, wróciłem z wakacji akurat, w Hiszpanii byłem, na Fuercie.
Dobra, w takim razie Krzysiek, dziękuję ci bardzo za rozmowę.
Rodzinnie. Dziękuję.
Miejmy nadzieję do zobaczenia rychłego.
Do zobaczenia. Mhm.